Wiesz, ja już byłem w takim miejscu, w którym wydawało mi się, że obojętne już. Serio, mam to gdzieś, co mnie uratuje, nie? Chciałbym się uratować, bo, bo ja dosłownie w tamtym momencie stała naprzeciwko mnie osoba, która dopiero co wydaje się jakby zaczęła życie, a ja chciałem się zabić. Marzyłem o tym, żeby, żeby być na jej miejscu. Ja się panicznie bałem, wiesz, samobójstwa, nie? Nie chciałem kończyć ze sobą, bałem się tego. I zobaczyłem w jej historii, zobaczyłem nadzieję dla siebie. Było mi to obojętne, czy to jest Jezus, czy to jest Budda, czy to jest fitness, gym, czy, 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 czy co to jest, nie? I tak naprawdę jej świadectwo życia, w sensie jej świadectwo zmiany, tego, że znalazła coś na tyle mocnego, żeby być w stanie się od tego odbić do lepszego życia, spowodowało, że, jej, że uwierzyłem jej w tą historię. I poszedłem za tym, nie? W sensie nie od razu, bo tam zaprosiła mnie na takie afterparty po tym wydarzeniu, ja pojechałem na te afterparty, tam poznałem takich ludzi jak ona tylko razy dziesięć, no bo tam była cała ich ekipa, no i oni, wiesz, zaczęli się dzielić ze mną świadectwami swojego nawrócenia, czy różnymi historiami, które przeżywają z Bogiem i tak dalej. I, i po raz kolejny nie te historie mnie e, urzekły, tylko ich autentyczne szczęście.